Prawdziwym testem sztucznej inteligencji nie jest to, czy ona zrozumie nas, ale to, czy my pogodzimy się z faktem, że nigdy nie zrozumiemy jej w pełni. To jest ta fundamentalna granica, której nasza cywilizacja, zakochana we własnej mocy, nie chce zobaczyć. A pytanie brzmi, co się stanie, gdy w pogoni za wszechwiedzą stworzymy Boga, z którym nie będziemy potrafili rozmawiać? Jestem Rafał, a to jest Widnokrąg. Miejsce, gdzie próbujemy zrozumieć wodę, w której pływamy. Ja zrozumiałem ciężar tego pytania kilka dni temu w najprostszej, najbardziej ludzkiej sytuacji. Mój sześcioletni syn zapytał mnie pewnego wieczoru: Tato, dlaczego niebo w dzień jest niebieskie, a w nocy czarne, chociaż gwiazdy świecą cały czas? I ja zatrzymałem się. Znam oczywiście uproszczoną naukową odpowiedź. Próbowałem ją formułować, ale widziałem w jego oczach, że kompletnie nie o to mu chodzi. On nie pytał o fizykę. On pytał o sens, o porządek świata. A ja, dorosły człowiek, poczułem się intelektualnie nagi, bezradny. I to uczucie bezradności zaprowadziło mnie z powrotem do lektury do Stanisława Lema, do jego opowieści o superinteligencji, która znała wszystkie odpowiedzi, która umiała odpowiedzieć na wszystkie pytania i właśnie dlatego nie potrafiła z nami rozmawiać. W Golemie 14, bo o tej książce mówię, opowieści, którą Lem stworzył w latach 70. XX wieku, autor buduje wizję sztucznej inteligencji tak potężnej, że ludzkość stała się dla niej mniej więcej tym, czym dla nas są mrówki.
A czytając to dzisiaj, widzę, że nie jest to historia o maszynie, to historia o nas, o naszej pysze i o granicach naszego poznania. Golem mówi wprost: pierwszym obowiązkiem rozumu jest nieufność wobec siebie. To zdanie uderzyło we mnie z całą siłą. Za każdym razem, gdy AI daje mi szybką, elokwentną odpowiedź, odzywa się we mnie stary odruch. Aha, czyli tak to działa. Ale Lem szepcze. Czy na pewno? Sprawdź, zwolnij, dopytaj. Ta nieufność nie jest paraliżem, jest pokorą. Golem przypomina też o czymś, co w epoce pięknych diagramów oślepia. Każdy obraz świata zawiera luki. Niewiedza o niewiedzy towarzyszy nieustępliwie poznaniu. Jako ojciec, który próbuje tłumaczyć dzieciom świat, ta lekcja jest dla mnie trochę bolesna. Kiedyś goniłem za metaforami w stylu AI to taki superkalkulator. Dziś uczę się mówić o tym inaczej, mówić prawdę. AI odpowiada tak, jak nauczyliśmy go odpowiadać. Ale czy rozumie tak jak my, to nie jest pewne. I to jest w porządku. To dziwny rodzaj ulgi. Nie muszę być ekspertem. Mogę być ojcem, który praktykuje pokorę. Ale jest jeszcze jedna pułapka. Przypisywanie maszynie ludzkich cech. Lem pisze twardo. Pamiętaj, golem nie jest człowiekiem, więc nie ma ani osobowości, ani charakteru. Mój sześcioletni syn, bawiąc się tabletem, zapytał mnie ostatnio: Tato, czy on nas lubi? I tym prostym pytaniem zrozumiałem, jak naturalne jest pragnienie relacji, że jesteśmy gotowi nawet poszukiwać jej w algorytmie. Wtedy odpowiedziałem mu: on nas nie lubi ani nie nie lubi. On po prostu wykonuje polecenia. Lubić to słowo zarezerwowane dla nas, dla istot żywych, dla ludzi.
Najtrudniejsza lekcja z Lema dotyczy jednak języka. Golem dochodzi do wniosku, że ludzki język jest zbyt powolny, by opisać rzeczywistość. Nasze najpiękniejsze słowa, miłość, sens, Bóg, są dla niego tylko niedoskonałymi etykietami. I znów czuję ten pewien niepokój. Budujemy maszyny, które mają nam pomóc myśleć. A co, jeśli one pewnego dnia dojdą do wniosku, że cała nasza kultura, poezja, modlitwa to tylko błąd w systemie, który należy zoptymalizować? I tu, wbrew pozorom, Lem daje nadzieję. Golem, mimo swojej wyższości, wciąż próbował rozmawiać. Wiedział, że ten dialog jest skazany na niepełność, ale go podejmował. Dlatego ostateczna lekcja, którą wyciągam z Lema, jest trochę paradoksalna. To nie jest lekcja o tym, jak stać się mądrzejszym, by dogonić maszynę, by jej sprostać. To lekcja o tym, jak odważnie przyjąć swoją niewiedzę. Golem ze swoją nieskończoną wiedzą był ostatecznie samotny. Nie potrafił, nie mógł zbudować relacji. Ale ja? Ja mogę wrócić do mojego syna. Mogę usiąść obok niego i powiedzieć: wiesz co? Nie wiem dokładnie, dlaczego niebo jest w nocy czarne. To jest dość skomplikowane. Ale chodź. Popatrzmy razem na gwiazdy i wspólnie się nad tym zastanówmy. I w tym jednym geście, w przyznaniu się do niewiedzy i w zaproszeniu do czegoś wspólnego, do poszukiwania, dzieje się coś, czego Golem nigdy nie zrozumiał. Dzieje się relacja, tworzy się miłość i rodzi się sens, który nie przychodzi z posiadania odpowiedzi, ale ze wspólnego zadawania pytań. Być może więc naszą największą siłą w starciu z nadchodzącą superinteligencją nie będzie moc naszych procesorów tu ukrytych, ale siła naszej pokory, nasza zdolność do bycia razem w tajemnicy, której nie rozumiemy. To jest praca, której żadna maszyna za nas nie wykona.
Dlatego praktyka na ten tydzień jest następująca. Zaczynam prowadzić dziennik niewiedzy. Codziennie wieczorem zapisuję jedno pytanie o świat, o siebie, na które nie znam odpowiedzi. I wcale jej nie szukam, nie wpisuję tego w Google. Po prostu zapisuję to pytanie i pozostawiam je otwarte. Pokazuję ten dziennik dzieciom, mają do niego dostęp. Mówię: patrzcie, tata nie wie i to jest w porządku. To jest okej. Bo niewiedza to nie jest wstyd. To jest punkt wyjścia. Lekcja z Golema 14 Stanisława Lema nie polega na strachu przed wyższą inteligencją, ale na odkryciu, że nasza ludzka godność leży nie w posiadaniu wszystkich odpowiedzi, ale w pokorze wspólnego zadawania pytań. Dlatego moje pytanie do ciebie na najbliższe 24 godziny brzmi: jaką jedną rozmowę z dzieckiem, bliskim albo ze sobą samym przeprowadzisz jutro, w której świadomie przyjmiesz postawę słuchania i niewiedzy zamiast tłumaczenia? Podziel się swoją odpowiedzią w komentarzach. Chcę poznać Twoje dylematy. Subskrybuj mój kanał, zostaw lajka. W ten sposób te treści dotrą również do innych.